Cześć Wam. Nagrywam się dzisiaj, żeby opowiedzieć Wam o ciekawym case study, czyli studium przypadku. Jest to mój przypadek osobisty z tego, jak radzę sobie z rozbrajaniem podświadomych mechanizmów i jak to wygląda u mnie w praktyce. Dużo osób o tym mówi, ale często teoretyzując i opowiadając to z punktu terapeuty, a rzadko kiedy słyszymy tę opowieść z punktu widzenia pacjenta czy klienta, tak? A ja, że jestem tutaj jednym i drugim <laughs> w tym przypadku, to podzielę się z Wami swoją historią. Może ktoś z Was wyciągnie z tego coś dla siebie i będzie to dla Was pomocne w jakiś sposób. Więc tak, czego dotyczy temat? Temat dotyczy mechanizmu czegoś, co powodowało plotki na mój temat. I to się zaczęło już w przedszkolu. Później ciągnęło się przez podstawówkę, gimnazjum, liceum, młodą dorosłość. Później zniknęło i wróciło teraz. I tak, i dlaczego zniknęło i dlaczego wróciło? Zniknęło dlatego, że ja nauczyłam się problem omijać. Nauczyłam się funkcjonować w swojej podświadomości tak, żeby ten mechanizm omijać w jakiś sposób, lawirować wokół niego, żeby go nie uruchamiać, nie? Ale to jest trochę tak, jakby położyć sobie minę przeciwpiechotną w pokoju i omijać ją cały czas, albo przeskakiwać i tak dalej. No, trzeba być bardzo uważnym i ostrożnym, nie? A jednak łatwiej wezwać sapera, albo jeśli się samemu saperem jest, to tą minę wziąć, rozbroić i usunąć. Mimo że jednorazowo wymaga to więcej nakładu niż przeskoczenie, to na przestrzeni czasu jest bardziej optymalne. Więc tak, jest to też mechanizm, który ma swoje dobre strony, jak każdy, co podejrzewam, że nawet te autosabotujące programy, to wszystko jest po coś i ma swoje strony dobre i złe, jak wszystko. Żyjemy w świecie dualnym, więc jest 0, 1 i wszystko co pomiędzy. I tak, dobre strony tego mechanizmu są takie, że ja się dzisiaj totalnie nie przejmuję tym, co o mnie ludzie powiedzą. Więc mogę do Was mówić swobodnie i poruszając tematy, które w środowiskach jednych są zrozumiałe, akceptowane i rozumiane przede wszystkim, to w innych środowiskach są no, traktowane inaczej. A ja mogę mówić do wszystkich, bo w sumie to nadal nie za bardzo obchodzi mnie to, co inni o mnie mówią, tym bardziej jeśli jest to nieprawda, bo jeśli gdzieś mi za plecami mówią o czymś, co jest prawdą, no to jeszcze tam who cares, nie? Ale jeśli wchodzą w to jakieś manipulacje, kłamstwa i ktoś chce mi zaszkodzić, no to wtedy jest już gorzej. A właśnie do tego doszło. Bo zawsze te plotki były takie kuriozalne, abstrakcyjne, ale niegroźne, takie, no nie wiem, ktoś tam mnie obśmiał, ktoś coś powiedział i tak dalej, nie? Więc to było jakieś, uderzało we mnie i nic ponadto. Więc ja je po prostu ignorowałam w myśl zasady, że moja opinia jest najmojsza i żadna inna mnie nie obchodzi, szczególnie na mój temat. Ale to zaczęło eskalować i w pewnym momencie stało się wręcz niebezpieczne. Ale ja muszę wrócić trochę do początku i opowiedzieć Wam jeszcze nieco chronologii tego, jak to się wydarzało u mnie i jak wyglądało właśnie w praktyce rozbrajanie tego mechanizmu. No zaczęło się już w przedszkolu, tak jak mówiłam, tam była jakaś jedna śmieszna sytuacja z ręczniczkami, gdzie mnie w kantorku za karę zamknęli za nie moje przewinienie. Były jakieś inne sytuacje, takie, które gdzieś tam pamiętam, piąte przez dziesiąte. I później w gimnazjum już zaczęły się takie poważniejsze plotki i to może była pierwsza liceum, no jakoś ten wiek 15-16 lat i to już były plotki totalnie abstrakcyjne i takie właśnie szkodliwe. Dzisiaj mogłyby mi zaszkodzić na przykład. Wtedy ja się tym nie przejmowałam, no byłam nastolatką, tyle że dotarły one do uszu mojej mamy i ona się tym przejęła, więc było to no niefajne dla niej. To była jakaś plotka, że jakieś małżeństwo rozbijam. Nie wiem, to w ogóle było takie totalnie od czapy. Nie wiadomo skąd. Ja wtedy byłam wściekłym punkiem, inne rzeczy mnie interesowały niż cudzy mężowie. <laughs> I tak, ale pamiętam, że to dotarło do uszu mojej mamy i mi było tak głupio, tak wstyd, taka byłam, nie wiem, no to było taka abstrakcyjna sytuacja dla mnie, że trudne aż do określenia. No ale <clears throat> mama moja no, uwierzyła mi po prostu, no bo jej samej to się wydało totalnie od czapy, widząc mnie w tamtym wieku, co wyprawiałam i tak dalej. Więc Nadal nie było to problemem, więc po tym wyjaśnieniu, po rozmowie z mamą znów ignorowałam wszystkie plotki na swój temat. I tak, nauczyłam się ten mechanizm omijać, więc to znikło jakoś od, nie wiem, może od 10 lat. Gdzieś, tak, z jakieś 10, nie, 15 lat temu miała ostatnie taka sytuacja miejsce, gdzieś jakaś też plotka, nieważne zresztą, no ale tak, to już było dawno. No i później się wszystko uspokoiło, co świadczyło o tym właśnie, że ja gdzieś w procesie integracji swojej, socjalizacji i tak dalej nauczyłam się omijać ten mechanizm, żeby go nie uruchamiać. Tylko że no, tak jak już wspominałam, jest to chodzenie dookoła czegoś w pokoju, nie? I tak, proces teraz uwalniania tego mechanizmu rozpoczął się u mnie niecały miesiąc temu, ale to zaczęło się wtedy u mnie wiele procesów, bo zarezonowałam z kimś, kto ma podobne chyba tematy. No i jak to bywa w takich tych lustrzanych przestrzeniach, posypało się u mnie. I wtedy też właśnie zaczęły się znowu plotki, a jakieś już zaraz, kilka dni później. I to było też takie abstrakcyjne dla mnie, jakieś aluzje, sugestie, jakieś i takie właśnie plotkowania. No ale ja to swoim zwyczajem znów zignorowałam. Minęło trochę czasu i nie wiem, z 2 tygodnie temu, tydzień, znów to wróciło. I plotka wróciła już do mnie w tak totalnie dziwaczny sposób, od jakichś totalnie obcych osób, których nie znam i tak dalej, że to już dało mi do zastanowienia się mocno, nie? Że to już, aha, coś jest na rzeczy. Już wtedy zaczęłam, wtedy to zaobserwowałam. I <clears throat> po raz pierwszy zareagowałam, ale zareagowałam jeszcze z poziomu tego podświadomego, w sensie był impuls, no i reakcja od razu, bez przemyślenia, bez niczego, tylko ad hoc tak po prostu, nie? Chciałam to wyjaśnić, no i tam, no nieważne. I tak, później minęło znów kilka dni i wyszło na jaw, że wydarzyła się pewna plotka, która zagrażała bezpośrednio mojemu bezpieczeństwu i mojemu, i osób mi bliskich, więc tu już Moja postawa była totalnie inna. Tu już musiałam się bronić, już dementować i po raz pierwszy to zrobiłam. Po raz pierwszy stanęłam do tego, że to nieprawda, że ktoś coś o mnie mówi, to nie znaczy, że on mówi prawdę, nie? I dopiero właśnie w sytuacji zagrożenia gdzieś ten umysł zobaczył to z innej strony, nawet nie zobaczył z innej strony, bo zobaczył z innej strony przy tej poprzedniej sytuacji, a tutaj już wdrożyłam nową zasadę działania, jakby tego, że ja nie pozwolę na to, żeby z chęci zaszkodzenia mi ktoś mógł w ten sposób wpłynąć na moje życie, nie? No i co teraz mi pozostaje? Wdrażać nowe nawyki. Jeśli jakieś jeszcze takie sytuacje się pojawią w moim życiu, no to już reagować z innego poziomu świadomości i nie reagować właśnie, tylko decydować o tym, w jaki sposób zareaguję i bronić tego swojego dobrego imienia mimo wszystko, bo jak we wszystkim trzeba zachować umiar, nie? I nie popadać w skrajności. U mnie to była skrajność. A właśnie takie skrajne postrzeganie, że mam wywalone na to, co o mnie mówią, a jednak trzeba się odnaleźć gdzieś w tym złotym środku, nie? Gdzieś pomiędzy tym zerem i jedynką. Tak, bo ani zbytnie przejmowanie się plotkami, ani zbytnie nieprzejmowanie się nimi jest niebezpieczne czasami. U mnie to się mogło na przykład tak skończyć. Mam nadzieję, że w jakiś sposób to, co mówię, jest dla Was pomocne i że takie właśnie wyjaśnienie na jakimś takim żywym przykładzie pomoże Wam zrozumieć własne mechanizmy na przykład, nie? I też jest to jeden z mechanizmów, które w tym momencie rozpoznałam do końca, już przepracowałam i tak dalej, dlatego tym się dzielę, bo dzieją się jeszcze inne procesy, ale będę mogła o nich opowiedzieć dopiero, gdy się domkną, gdy się zakończą, no bo nie mam jeszcze pełnych informacji na ich temat, a tutaj już czuję, że to już jest zakończony temat, tylko po prostu jest kwestia teraz życia inaczej i reagowania inaczej, nie? <laughs> Dobra, chyba powiedziałam już wszystko, co miałam do powiedzenia, więc po raz kolejny żegnam się z wami i trzymajcie się, pa.